No powiem Wam tak, no w 1563 roku no rozpoczęto właśnie, jak już wcześniej wspomniałem, no budowę tej sztolni ponikowskiej, koło której cały czas tutaj się kręcę. No była to największa sztolnia no w regionie na owe czasy. Stanowiła wręcz no istne arcydzieło inżynieryjne. No witam wszystkich serdecznie, jadę w takim ciężkim terenie. Jestem w okolicach Pomorzan, koło Olkusza. Po mojej prawej stronie za chwilę Wam pokażę kopalnia Pomorzany, która przestała istnieć. Jej szyb górniczy no jeszcze jest bardzo dobrze widoczny. Już Wam to pokazuję. Oto on tam z przodu. Ale ja szukam dzisiaj sztolni ponikowskiej. Co to jest? Do czego to służyło? Można się domyśleć. Jak będę już na miejscu w terenie, to ja wam pokażę i oczywiście trochę o niej opowiem. No a tutaj były teren kopalni Pomorzany. No i jeszcze raz ten szyb. No jestem na terenach byłej pustyni błędowskiej. Popatrzcie na te drzewa. Przemieszczam się w kierunku owej sztolni. No powiem Wam, jestem już blisko tej sztolni. No górnictwo w okolicach Olkusza no zakończyło się całkiem niedawno. Pozamykano kopalnie, ale jego początki są bardzo stare. No początki w okolicach Olkusza wydobywano no po prostu rudę cynku, ołowiu, żelaza z niskich pokładów, no, które znajdowały się poniżej poziomu wód. No z czasem złoża te no, wyczerpały się, no wiadomo. Próbowano odwodnić chodniki budowane poniżej. No początkowo ręcznie budowano coraz to zmyślniejsze urządzenia, jak chociażby kieraty, kołowroty i tym podobnie. Powiem Wam, no i właśnie ten obiekt, który Wam chcę dzisiaj pokazać, to jedna ze sztolni odwadniających właśnie były tereny kopalń górniczych w okolicach Olkusza. No przede mną tablica informacyjna. Zerknijcie na to. Zabytek techniki górniczej, sztolnia Ponikowska.
No co nieco opowiem Wam, jak będę już na miejscu. Popatrzcie na te kubki, te górki, które tutaj się znajdują. To wszystko pozostałość po drążeniu właśnie sztolni ponikowskiej. Mianowicie sztolnia no przebiegała, można powiedzieć, bezstropowo, zewnętrznie, gdy z czasem po prostu wchodziła gdzieś w głąb góry, no doprowadzała do chodników górniczych, które właśnie doprowadzały do wnętrza kopalń. I ona miała za zadanie po prostu odwodnić kopalnię i tym podobnie. No ja już ją widzę, świeci mocno słońce. No powiem Wam, naprawdę jestem w tym miejscu pierwszy raz. Popatrzcie na tą sztolnię. Obecnie wygląda to jak stara dolina. Naprawdę coś niesamowitego, jaka ona była głęboka. No, obejdę to z wszystkich stron. Trochę Wam też o tym opowiem, ale no nie wiem, jak Wy to odbieracie na monitorze teraz oglądając ten materiał, ale na żywo robi potężne wrażenie. No po prostu jak dolina górska gdzieś w Tatrach. No w pierwszej połowie XVI wieku wybudowano sztolnię, powiem Wam, no Czartoryska. Też tutaj taka w okolicach była. Tutaj mamy Ponikowską. No, początek budowy rozpoczął się w roku 1548, a rok później Sterczynowska, no Królewska, no Ponikowska, budowana od roku 1563. No nadal nie mogę się nadziwić, jakie to wszystko jest ogromne, jakie to jest potężne. No już Wam to pokazuję i wytłumaczę mniej więcej. Tutaj odpływała z kopalń woda, a tu gdzieś na dole, obecnie to wszystko jest zasypane, był wlot do tej sztolni, do kopalń, które znajdowały się w Olkuszu. No, ewenement niesamowity w skali tamtych czasów. No i do tej pory robi niesamowite, ale to naprawdę niesamowite wrażenie swojego ogromu. No można zamknąć oczy, stanąć w tym miejscu i wyobrazić sobie, jak to wszystko było oszałowane drewnem, no i płynęła tędy woda.
No sztolni, powiem wam, tego typu jeszcze tutaj trochę było. Między innymi Czajowska, no początek budowy przed 1564 rokiem. Ostrowicka, no początek budowy no po 1564 roku. A na koniec, no ostatnia, którą wybudowano w tym terenie, no to Pilecka, inaczej zwana Staroolkuską. No początek budowy 1577 rok. No powiem wam, historia niesamowita. Pomyślcie, ile to ma lat. No, tak jakby powstawały warownie na Jurze, coś w tym stylu, no może troszkę wcześniej, bo sztolnie powstały minimalnie później. No to naprawdę liczy to sporo, sporo latek. No jeszcze raz, kurczę, no patrzcie. Patrzcie, no i zapraszam w teren, zapraszam, odwiedźcie to miejsce. Ja jestem pierwszy raz, ale jestem pod niesamowitym wrażeniem. No powiem wam tak, no w 1563 roku no rozpoczęto właśnie, jak już wcześniej wspomniałem, no budowę tej sztolni ponikowskiej, koło której cały czas tutaj się kręcę. No była to największa sztolnia no w regionie na owe czasy. Stanowiła wręcz no istne arcydzieło inżynieryjne, no ale patrząc na ten ogrom, no nie dziwię się, wcale się nie dziwię. Zejdę teraz na dół, żeby popatrzeć i wam też pokazać, jak od dołu no wygląda ta sztolnia. No powiem wam, najbogatsze partie złóż koło Olkusza, właśnie na pomniku, no czyli tej sztolni. O kurczę, powiem wam, ruchomy teren, zaliczyłem glebę, dobra, już wstałem, ale damy radę. No teren jest mocno piaszczysty. Schodzę w dół, jeszcze trochę, jeszcze kawałek. Naprawdę popatrzcie, przez jaki teren muszę się przeprawiać. No ale jestem w miejscu niesamowicie historycznym. A tak zacząłem, największe złoża, najbogatsze, no zainteresowały gwarków właśnie pod miastem Olkusz. No otwarto w Olkuszu też muzeum, trasę turystyczną gwarecką.
O historii właśnie górnictwa kruszców. No, wydobywano tutaj właśnie rudy cynku, ołowiu i srebra, ale i galenę. Dobra, powalone mamy tutaj drzewa. Gdzieś tam, w tamtym miejscu już wam z góry pokazywałem, po prostu był wlot podziemny. Tędy płynęła woda. Za chwilę wam w telefonie pokażę, jak wyglądało to dawniej. No mianowicie, zerknijcie, popatrzcie. Popatrzcie na to, co tu teraz widzicie na tym zdjęciu archiwalnym. A popatrzcie na czasy obecne. No jak to wszystko po prostu się zmieniło. No i popatrzcie, jaki to był majstersztyk. Naprawdę tamtejszych czasów i inżynierii po prostu to się w głowie nie mieści. Jaka w XV wieku już była technika. No ale miasto Olkusz miało nawet swoją mennicę. Były produkowane również monety srebrne z kruszców, które tutaj były wydobywane. No powiem wam, czuję się jak w górach. Autentycznie. Jak w jakiejś, no po prostu konkretnej dolinie. Cisza, spokój. I można sobie to teraz tak pomyśleć i wczuć się w klimat starych czasów i pomyśleć, że tędy płynęła woda. No budowę sztolni ponikowskiej już wcześniej wam mówiłem, no rozpoczęto w roku 1564 na podstawie postanowienia króla Zygmunta Augusta. No nadzór administracyjny sprawował Gwarek krakowski i powiernik króla Ludwik Decjusz. No a robotami kierował no, sztolmistrz Jan Fejgi. Powiem wam, ja powoli opuszczam już te tereny. Naprawdę imponująca sprawa. Kawał historii.
No ja powoli będę kończył mój materiał spod Olkusza, z okolic Sztolni Ponikowskiej, jednej z wielu, o którym Wam wcześniej już wspomniałem, które odwadniały systemy górniczych wyrobisk. No jeżeli mój materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich filmów? To subskrybujcie mój kanał, oglądajcie moje archiwa, które już nakręciłem. No, subskrypcje mi pomagają, łapki też. Jestem mocniej rozpoznawalny na kanale, za co serdecznie Wam dziękuję. No do usłyszenia z tego magicznego, wspaniałego miejsca.